Wersety od 15 do 18. Jan daje o nim światłość i głośno woła w słowach: Ten był, o którym powiedziałem. Ten, który po mnie idzie, przewyższy mnie godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Z jego pełności wszyscyśmy otrzymali łaskę po łasce. Podczas gdy prawo zostało nadane przez Mojżesza, łaska i prawda przyszły przez Jezusa Chrystusa. Boga nikt nigdy nie widział. I ten jednorodzony Bóg, który jest w łonie Ojca, o nim pouczył. Wszechmogący Boże i Ojcze, przychodzimy do Ciebie teraz z prośbą o to, abyś zechciał pobłogosławić zarówno słuchanie, jak i rozważanie Twojego świętego słowa. Amen. Na początek takie małe doświadczenie. Święto Epifanii to inaczej święto objawienia. A objawienie łączy się z przeniknięciem przez światłość ciemności. I teraz powiedzcie mi, czy czujecie różnicę, ok? Tak, ale tak uczciwie. Jak możecie wziąć jeszcze sobie śpiewnik, ok? Otwórzcie sobie śpiewnik na jakiejkolwiek pieśni. Zobaczcie, co tam widzicie. Ok, dobra. Znaczy ja wiem, że młodsi będą mieli troszkę prościej. Widzicie wszystko? Jak jest lepiej? Tak jak jest światło zgaszone dla tych, którzy nas oglądają, czy tak? Jak jest światło, jest lepiej? Więc właśnie, tak sobie pomyślałem właśnie, <clears throat> że święto objawienia to jest taki moment, w którym nagle przychodzi nam do głowy jakiś pomysł, jakaś myśl, która absolutnie ułatwia nam funkcjonowanie. Tak jak tutaj z tym śpiewnikiem. To jest proste doświadczenie, ale które myślę jasno oddziałuje i pokazuje, że może coś się zmienić na lepsze w jednym momencie. Tak za pstryknięciem palca, czy też po prostu załączeniem włącznika, czy go też wyłączeniem. Jesteśmy w kontekście Ewangelii Jana. Ewangelista Jan wspomina swojego imiennika, ma tutaj na myśli Jana Chrzciciela. Dlaczego to jest w ogóle takie istotne i dlaczego tutaj te zgaszenie, zapalenie światła i pokazanie, że ktoś może komuś absolutnie wszystko zmienić, jest tutaj w tym kontekście takie bardzo istotne. Chociaż mam nadzieję, że powiem dzisiaj też kilka jeszcze innych rzeczy, które może też będą w miarę interesujące. Przede wszystkim Jan to człowiek, który zdecydował się w którymś momencie swojego życia pójść na pustynię. No umówmy się szczerze, nikt o zdrowych zmysłach, czy też bez jakiegoś takiego wewnętrznego poruszenia na pustynię nie idzie, bo na pustyni nie ma nic, nie ma życia przede wszystkim. Tylko że Jan zdecydował się na takie życie, życie pustelnika, który też miał w związku z tym też coś do powiedzenia i wokół niego zaczęli gromadzić się ludzie. Przychodzili, słuchali, też wokół niego tam się w jakiś sposób gromadzili.
I najprawdopodobniej, jak podają nie tylko Ewangelie, ale wokół niego zgromadziła się dość duża liczba ludzi. Czyli generalnie miał na pewno to, co o większość ludzi dzisiaj zabiega. Miał, pomimo tego, że nie miał pieniędzy, pomimo tego, że się wyrzekł wielu rzeczy, miał określony status społeczny. Tak? Miał posłuch. Ostatnio przeczytałem o tym, że większość z nas, wszyscy, są w stanie wydobyć największe moce, największą energię po to, aby, uwaga, nie zdobyć bogactwa, nie zdobyć władzę, ale żeby utrzymać swój status społeczny. Boimy się jak ognia, żeby to, co mamy dzisiaj, nam nie opadło. Większość z nas wcale nie myśli o tym, żeby rządzić. Większość z nas wcale nie myśli o tym, żeby kiedy przemawiamy, to nas słuchano. My chcemy mieć taki status społeczny, który pozwala nam na spokojne życie i strasznie boimy się tego, że ten status nam spadnie. I jesteśmy zrobić w stanie absolutnie wszystko, żeby do tego nie doszło. Dlatego te czasy, które dzisiaj takie są właśnie z tymi podwyżkami i stóp procentowych, ale też i ceny energii, tak mocno ludzi stresują, bo myślą, że będą musieli obniżyć swój standard życia i tego się strasznie boją. I na pewno jest tak dlatego, bo to, co się teraz dzieje, dotknęło to, czego byśmy nie chcieli stracić. To, co mówi Jan w tym momencie, to tak naprawdę absolutne pozbycie się tego wszystkiego, co osiągnął. Dlaczego? Zrezygnował z życia raz. Poszedł na pustynię, ale poszli za nim ludzie. No miał na pewno sporo rzeczy do powiedzenia, ale umiał powiedzieć, że jest ktoś od niego ważniejszy. Jest ktoś, kto był przed nim pierwszy. Jest ktoś, kto mimo, że nie powala ani erudycją, bo kiedy pamiętacie to spotkanie Jezusa z Janem, tam nie było wymiany myśli, tam nie było to, że przyjechał wielki facet z mężnymi, zbrojnymi i ludzi poraził swoją wielkością. Tam to się w ogóle wszystko wydarzyło jak przy okrągłym stole, bez rozlewu krwi. Jeden przyznał drugiemu, jesteś większy, odpuszczam. Bo go olśniło, bo coś zobaczył. I wracamy do dzisiejszego święta, bo te święto właśnie jest o takim momencie, w którym coś komuś ktoś powiedział, kogoś olśniło, ktoś mimo wszystko poszedł I był w stanie wiele zmienić, a ta zmiana wpłynęła na bardzo wiele. I temat dzisiejszego kazania: takiej wiary nam potrzeba. Takiej wiary jak u Jana, ale też takiej wiary jak i u, uwaga, dzisiaj przechodzimy jakby może do takiego sedna, do mięsa dzisiejszego święta. Myślę, że nasi młodsi słuchacze z chęcią posłuchają tego, bo będą mieli argumenty dla swoich kolegów i koleżanek do tego, w jaki sposób z nimi rozmawiać właśnie o dzisiejszym święcie. Moja córka dostała na święta, jak to zwykle bywa, kolorowankę. No i w tej kolorowance, w takiej, no powiedzmy chrześcijańskiej kolorowance, tak? Na samym końcu, gdzieś tam na ostatnim rysunku były pięknie wyryte cyferki, znaczy cyferki, literki K plus M plus B. Niektórzy z was pewnie kojarzą, pamiętają o tym, że dlaczego rzymscy katolicy takie, a w zasadzie nie takie, ale inne, ale za chwilkę o tym powiem, literki na swoich drzwiach piszą, tak? Czyli, proszę? No właśnie. Piszą i myślą, że Kacper plus Melchior plus Baltazar i rok. Czyli co, byli tu? Kacper, Melchior i Baltazar byli w tym mieszkaniu, tak? No nie do końca. Generalnie <clears throat> zamiast K, literki K powinno być C. I to wcale nie oznacza Kacper, Melchior i Baltazar, tylko Christus Mansione Benedictum i rok, czyli Chrystus pobłogosławił ten dom w tym roku. I tak sobie pomyślałem, katolicka kolorowanka wprowadza już dzieci taki błąd. Kacper, Melchior i Baltazar to są absolutnie niebiblijne imiona. To jest historia, która została w jakiś sposób trochę wymyślona. Także myślę, że jak zobaczycie, a uwierzcie mi, chodzę teraz po niektórych mieszkaniach, widzę, że wszyscy piszą K, a zamiast C i wszyscy jak piać mówią, no Kacper, Melchior i Baltazar. Nie. Powiem po łacinie Christus mansione benedictum, Chrystus pobłogosławił ten dom w tym roku. No ale kto to był? Kim byli ci ludzie, którzy, tak jak Jan, zostali oświeceni, tylko że oni zobaczyli gwiazdę. Mówią, że królowie. No, święto Trzech Króli, prawda? Jak to mówią w internetach, nic bardziej mylnego. W Biblii, w Ewangelii Mateusza, bo to jest jedyna Ewangelia, która o tym wspomina, nie ma absolutnie żadnej mowy o żadnych królach. Uwaga, to w naszym tłumaczeniu Biblii Warszawskiej, które też nie jest do końca klarowne w tej kwestii, nie ma mowy o królach, nawet nie ma mowy o mędrcach.
Greckie słowo, które tu jest przetłumaczone na tej zasadzie, mówi o magach, czyli ludziach, którzy na tamten czas posiadali tajemną wiedzę. Takich, powiedzmy, alchemików. Tak? To są mniej więcej tacy ludzie. A skąd się bierze ta sytuacja, jakby to, że wszyscy powtarzamy, że mamy dzisiaj święto Trzech Króli? Bo w psalmach było napisane, że królowie przyjdą i powiedzą. I Kościół rzymskokatolicki, pomimo tego, że w Ewangeliach tego nie ma, no połączył to. No to jak byli królowie w psalmach, no to niech będzie święto Trzech Króli. Ale jest jeszcze większy problem. Bo tak jak powiedziałem, mówi o tym tylko Ewangelia Mateusza. W psalmach nie ma mowy o tym, ilu tych króli <clears throat> miałoby być, a w Ewangelii też nie ma liczby owych magów, którzy przyszli do Jezusa. Dacie wiarę? Nie ma trzech. Wiemy tylko, że było ich kilku. Wiemy, że nie był jeden, ale na pewno nie było ich trzech. Przynieśli trzy dary. Stąd to się wzięło. No ale umówmy się szczerze. Czy jak ja poszedłbym w cztery osoby, to trzech darów też byśmy nie przynieśli? W pięć osób jakbyśmy poszli, trzech darów nie moglibyśmy przynieść? W 10 osób nie moglibyśmy przynieść trzech darów? No umówmy się szczerze, jakbyśmy wyobrażyli sobie choinkę albo prezenty, no to fajnie by było, zwłaszcza dla dzieci, jakby od każdego coś dostać, tak? No ale to nie był ten kontekst. I Kościół koptyjski, najstarszy kościół chrześcijański, w sensie ten, który ma najstarszą liturgię, obchodzi święto 13 magów. 13, nie trzech. Najstarsza chrześcijańska tradycja, a święto Epifanii jest najstarszym świętem w tradycji chrześcijańskiej, obchodzi święto 13 magów czy też mędrców. Zobaczcie, żyjemy niby w chrześcijańskim kraju, a to święto jest jedną wielką ściemą. Biblijnie nie, ale Kościół chrześcijański zrobił z tego święta po prostu jakąś wydmuszkę, w której nie mówi się prawdy. Przynajmniej biblijnej prawdy. No więc właśnie. Czyli mamy informację, że było ich kilku. Mamy informację, że przynieśli trzy dary. Mamy informację, że nie byli to królowie. Wiemy, że nie byli to też mędrcy, tylko byli to magowie.
I dlaczego to jest takie istotne i dlaczego to jest takie do połączenia z apostołem Janem? Bo to byli ludzie wykształceni, którzy już też w swoim życiu coś osiągnęli, mieli określoną wiedzę, mieli też określone środki, żeby to, co, czy złoto, kadzidło i mirrę przez pół świata wieść i potem to dać dziecku. Zaraz powiem, jakiemu dziecku. W kontekście tego, ile mieli pieniędzy i co znaczyli, przyjście do takiego miejsca, w którym akurat był Jezus razem z Marią, wcale nie było takie oczywiste. Czy pamiętacie, że pierwsze kroki, jakie poczynili, to poszli do Heroda, tak? To był ich pierwszy krok. Idziemy do króla, do władcy. Okazało się, że to nie do końca prawda i zaczęli szukać dalej. I to jest ten punkt styku, że ani Janowi nie była potrzebna wielkość Jezusa, który przemawia <coughs> okrągłymi słowami. Nie była potrzebna armia, która przekona Jana, żeby zrezygnował ze swojego nauczania i wszyscy uczniowie, żeby z nim poszli. Tak? A ci, pomimo tego, że na pewno, wiecie, jeżeli idziecie pół świata i okazuje się, że to nie jest to miejsce, do którego mieliście przyjść, no umówmy się, że to nie były samochody, tylko wielbłądy. No to miałem taką przyjemność jechania na wielbłądach, przejechałem 100 metrów i miałem serdecznie dość. No to oni przyjeżdżając do Heroda, widząc, że to chyba jednak nie to miejsce, no mogli powiedzieć, no trudno, zostawiamy to złoto, kadzidło i mirę i wracamy do siebie. Nie rezygnują, ale idą dalej. I idą do miejsca, które okazuje się niczym szczególnym. Dla nich przyzwyczajonych, ja nie wiem, wielbłąd do czego by dzisiaj przyrównać. Myślę, że do najlepszych limuzyn chyba tylko i wyłącznie. Także wyobraźcie sobie ludzi, którzy mają kupę pieniędzy, mają kupę wiedzy, mają też umiejętności, żeby spieniężać tą wiedzę. Dochodzą do jakiejś groty i się nie rozczarowują. Więcej, tam jest nawet taki ustęp w Ewangelii Mateusza, że jak oni wchodzą do Jerozolimy, to oni są wszyscy przerażeni. Przerażeni, że mają jakąś wiedzę, mają jakąś wiarę w coś, taką, że oni są wszyscy łącznie z Herodem przerażeni. Zobaczcie, Jan, Chrzciciel, też miał tak ogromne przekonanie o tym, że Jezus jest jego następcą, że w ogóle nawet z tym nie dyskutował.
Ci składają złoto, kadzidło i mirrę, nie dyskutują, mówią gwiazda, gwiazda, my, my, prezent, prezent. No to jak 13 ich było, tak 13 położyło to, co tam mieli. A apostoł Jan Chrzciciel? Bóg dał, Bóg wziął. To jest mój następca. To jest taki niesamowity moment w dzisiejszym święcie, że przychodzi taka chwila, taki moment, że nagle dochodzi do nas zrozumienie istoty rzeczy. Był mój czas, on się kończy. Idę dalej. Ale ten jest teraz przede mną. I Jan, i tych 13 magików zrobiło dokładnie to samo. Absolutnie oddało wszystko, co ma, bo zawierzyło, bo zrozumiało, że pomimo tego, że no kontekst nie jest najprzyjemniejszy, no, ten żłób, ta bieda, ta młoda kobieta, to oni i tak mówili, okej, no tak widać ma być. I takiej wiary nam potrzeba, w której nie cuda, w której nie okrągłe, piękne słowa, w której nie przekonywanie na siłę, nie marchewką, nie kijem, nie batem, ale właśnie takie zrozumienie, to On, to Bóg. On przyszedł na świat w takiej biedzie, ale to jest Jego wybór. I w ogóle z tym nie ma co dyskutować. Tak jak nie dyskutowali wtedy w Jerozolimie, bo się tak bardzo bali, bo byli tak bardzo przekonani. I tego nam wszystkim życzę. Amen.